Ty jesteś moim synem, jam Ciebie dziś zrodził. Ty jesteś moim synem, jam Ciebie dziś zrodził. Przyjmuję, Panie, Twoje przyodzianie, poruszam się w Twej chwale. Za Twego syna jestem przybrany, mój strach i lęk jest podeptany. Ty jesteś moim synem, jam Ciebie dziś zrodził. Ty jesteś moim synem, jam Ciebie dziś zrodził. W miłości Twojej tak umocniony, grzechu kajdany już połamane. Ja tylko, Jezu, muszę się zgodzić, by mi to wszystko było dane. Ty jesteś moim synem, jam Ciebie dziś zrodził. Ty jesteś moim synem, jam Ciebie dziś zrodził.